A więc tak, podstawowe funkcje tego kotła. Mamy tak menu, kocioł. Lato ustawiamy na 55 stopni. Ja mam taką zasadę, że 60 stopni daję wtedy, kiedy daję na grzejniki powiedzmy do 38 stopni. Powyżej 38, powiedzmy od 39 stopni przełączam na 65 stopni, nie? No, na lato zawsze zostaje 55. Histereza 1, wygaszanie, no to są z automatu ustawione, to nas nie interesuje. Następnie jest dmuchawa. Znaczy kocioł, sorry, dmuchawa. I to jest tak, moc mam ustawione na 37 stopni. Następnie jest czas pracy dmuchawy w trybie czuwania. No to mi ustawił serwisant z Klimosza i jest ustawione coś takiego. Nie wiem, czego to zależy, nie ruszam tego, działo poprawnie, więc niech tak zostanie. Praca ręczna nas nie interesuje, no chyba że chcemy w ręcznym jechać, ale to pal licho. Następnie jest podajnik. Czas podawania węgla w trybie grzania 5 sekund. Tego się nie rusza, zawsze zostaje 5 sekund. Niezależnie, nie interesuje nas to. Następnie jest ważne, przerwa w podawaniu węgla w trybu grzanie. I tu się ustawia kilowaty pieca. Czym jest więcej sekund, tym jest mniej kilowatów, czym mniej, więcej kilowatów. Ja nastawiam 40 sekund. Jak jest wielko zima, że na grzejniki się puszcza około 45, 40, tam powiedzmy 6 stopni, wtedy przełączam na 35, 33 sekundy. Ale ogólnie na 40 i niech se tak leci. Następnie jest czas podawania węgla w trybu czuwania. I to jest ważne, bo prawdopodobnie fabrycznie ustawione jest 15 sekund, co powoduje to, że w trybie lato no niestety będzie wyrzucać węgiel do popielnika. Przestawić na 6 sekund, 5 sekund, w zależności jak będzie wyrzucać. Następnie mamy przerwa w podawania węgla w trybie czuwania 20 minut, to jest ok. Temperatura, tego już nie ruszamy, co tam jest następne, to już jest wszystko ustawione, niech tak zostanie. Pompa CO, no to wiadomo, pompy CO, kiedy się włącza, takie pierdoły, wyłączania, praca ręczna, to nas w sumie nas to nie interesuje. Zawór. Zawór, jak było ostatnio tak chłodno, jak ustawione temperatura dzienna 31, nocna 32. No i to się reguluje, to jest fajnie, bo idzie ustawiać sobie godziny. Mi się to akurat podoba, bo mam ustawione od 21 do 7 tak zwaną temperatura, czy edycja nocna. No i zawsze tam 1-2 stopnie daje więcej niż w dziennej. Następnie ta jest minimalna, to nas nie ruszamy, czas tego nie ruszamy, praca ręczna to nas nie interesuje. Tu jest potem, jak był zawór czterodrożny źle podłączony, to się przełącza lewy lub prawy, ale to nas też nie interesuje.
Zasobnik CWU, no to wiadomo, to jest kwestia preferencji. Ja mam ustawione dzienne 47, nocna 44, no a to dlatego, że sen wykorzystuje dużo ciepłej wody. Jedni mają 43 stopnie, 42, to jest w zależności od potrzeb, ile się tej wody zużywa, tyle się ustawia. Następnie są histeryza, no dzienna ustawiłem 3, bo wiadomo, że się szybciej ta woda zużywa, to niech się włącza, nocna 5. Oryginalnie było bodajże na 5 histeryza, no ale mnie to akurat pasuje. Zasobnika CW, no tego już nie ruszamy, potem ochrona, to nas już w sumie nie interesuje. To są takie funkcje, które są niepotrzebne, przynajmniej do nas. Panel pokojowy nie mam, programy czasowe i to jest właśnie fajne. Tu gdzie sobie ustawić na przykład poniedziałek, wtorek, tam ciepła woda, już centralne ogrzewanie, no tu gdzie po prostu multum możliwości, trzeba z tym sobie pobawić. Ja mam ustawione, że zimowy, tak jak tu widać, jest od godziny, znaczy dzienna jest od 7 do 21, a 21 do 7 jest tak zwany tryb zimy, tryb wieczór, czyli no mi to pasuje. No można ustawić co jak to chce, na przykład tam od 8 do 20, no to jest kwestia gustu, nie? Zużycie węgla to tam wiadomo, to się tu ustawia, edycja, kto tam ile chce. Tu jest rzeczywista, no tu akurat serwisant mi tak ustawił, tam bo bodajże było więcej, ale też to do końca nie działa tak powinno, idzie się tym pobawić, no ale mnie to akurat jest niepotrzebne. Pojemność zasobnika 120 kg, tego się nie używa, niski alarm, no i takie pierdoły tu są. Tu jest jedna ważna rzecz, podajnik, temperatura podajnika. Tu jest akurat 41,1. Na to trzeba zwracać uwagę w trybie lato, żeby po prostu ta temperatura nie przekroczyła 50 stopni, no bo może się po prostu ogień cofać i może po prostu uszkodzić ślimok. Dlatego od czasu do czasu warto zerknąć. Wiadomo, że w zima ta temperatura podajnika będzie mniejsza, będzie 37, 38, bo częściej podaje. W lato jest to podawanie ograniczone, więc temperatura rośnie na 40, powiedzmy 3 stopnie albo 4, ale to jest w normie. To nas więcej nie interesuje. Ustawienia sterownika wiadomo, lato, tam takie wakacyjne, tego nie używam. No i tyle. I teraz jeszcze tak, ważne jest, jak mamy już tę dmuchawę 37, ja mam ustawiony w ten sposób wentylator. Jak patrzymy na klapka, tu dotąd, czyli raz, dwa, trzy, cztery te kratki ustawione mam tak nadmuch na 37%. Sprawdza się to, chodzi fajnie, nie mam problemów. Węgiel się ani nie spieko, dopala się, więc wydaje mi się, że jest ok.